Na program zaprasza Śląskie, region, w którym technika jest jak żywa. Zapraszamy.
dwunastego czerwca mieliśmy święto Szlaku Zabytków Techniki Industriadę dwa tysiące dziesięć. Staraliśmy się znaleźć taką formułę, w której będziemy mogli pokazać, że Industriada, Święto Szlaku Zabytków Techniki, to impreza mogąca odbywać się corocznie, corocznie nas zaskakiwać i przyciągać dziesiątki tysięcy osób. Od Częstochowy przez aglomerację katowicką, po Żywiec, różnego rodzaju przedsięwzięcia.
trzydzieści dwa obiekty na szlaku zabytków techniki to jest sztandarowy produkt turystyczny województwa śląskiego. Nic dziwnego, że Polska Organizacja Turystyczna nadała mu złoty certyfikat. W święcie Szlaku Zabytków Techniki uczestniczy czterdzieści podmiotów w dwudziestu trzech miastach. Myślę, że to będzie cykliczna impreza i za rok będzie nas jeszcze więcej.
Chciałam zobaczyć, jak ta kopalnia wygląda. Wrażenie ogromne.
Jest przeszło czterdzieści stopni, czterdzieści dwa dokładnie, a temperatura pary jest trzysta stopni, para przegrzana, tako sucho zwana, o e, nasileniu piętnaście atmosfer.
Wszystkim, którzy się przyłączyli do szlaku i którzy przystąpią w najbliższym czasie, których serdecznie zapraszamy, dziękuję za to, że swoją pasją zarażają innych i że możemy to dziedzictwo kultury przemysłowej przekazać następnym pokoleniom.